Siema, witajcie na moim kanale. Na samym wstępie chcę Was przeprosić za to, że była taka długa przerwa na kanale. I w ogóle jak będzie mi trochę piszczał mikrofon albo będą jakieś niewyraźne dźwięki, to przepraszam, ale ten mikrofon już <laughs> można powiedzieć, że jest po wielu przeżyciach, także nie ma co się dziwić, ale prawdopodobnie kupię sobie nowy. Czyli jak mieć taką muzykę? Na początku wchodzimy w swoją przeglądarkę, wpisujemy yt mp3, wchodzimy w pierwszy link. No i teraz musimy sobie odpalić YouTube'a. Szukamy jakąś tam piosenkę, na przykład tą. Nie, no naprawdę pierwszą lepszą piosenkę, kopiujemy sobie link do niej. O nie, nie skopiowało się. No i klikamy to, później to i ściąga nam się. To poczekam już, aż mi się ściągnie. Dobra, ściągnęło się, to mamy tutaj to i przeciągamy to sobie na pulpit. No i mamy. Mogę nawet to włączyć. No i mamy nasze piosenki, jakie chcemy. Także to będzie chyba w sumie koniec odcinka. Teraz planuję właśnie nagrywać bardziej takie poradniki bardziej. I powiem wam, że może na 1000 subskrypcji będę nagrywać z kamerką, ale to w sumie jeszcze dużo brakuje, także jak wbijecie 1000 subskrypcji, to może będę nagrywać z kamerką. No to w sumie taki szybki poradniczek, to do następnego, trzymajcie się.